Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Dzisiaj omówimy Bitcoina i jego manipulację cenową w związku ze wczorajszym ogromnym wzrostem rezerwy. Będziemy analizować również to, jak wzrosty rezerwy Bitcoina wpływały historycznie na cenę. Dodatkowo token, który po informacji na maxdata app wzrósł aż o sto osiemdziesiąt siedem procent i czy warto go teraz kupować, czy jednak warto jeszcze poczekać? Oczywiście pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne, a dzisiaj wieczorem o godzinie dwudziestej koniecznie bądźcie na Telegramie maxdata app, ponieważ będzie livestream na temat psychologii w tradingu. Dołącz do Telegram na stronie maxdata app, a jeżeli chcecie współtworzyć tę platformę, na przykład jako full stack deweloperzy lub analitycy rynku kryptowalut, to koniecznie odezwijcie się na Telegramie. Zaczynamy od szybkiego przeglądu nagłówków newsów. Grupa rzeczników konsumentów kryptowalut odpycha atak S E C u. Bitcoin A T Ms. Ponad czterysta maszyn zostało wyłączonych z sieci w ciągu ostatnich sześćdziesięciu dni. No, negatywna informacja niewątpliwie dla rynku. Natomiast liczba milionerów bitcoinowych wzrosła o sto czterdzieści procent, gdy cena bitcoina przekroczyła dwadzieścia tysięcy dolarów. Kolejny również mówi o tym, że zdecentralizowany rywal Jacka Dorseya wchodzi do App Store'u. Jack Dorsey, przypomnę, że stworzył sieć Nostr, na której oparł między innymi zdecentralizowane social media Damus. Natomiast zdecentralizowany rywal Jacka Dorsey'ego to jest Blue Sky. Kolejny nagłówek mówi o tym, że Chiny zachęcają turystów z Hongkongu do korzystania z cyfrowego juana z zniżkami na zakupy. No i to jest właśnie to, o czym mówiło się przez bardzo długi czas, że te cyfrowe pieniądze banków centralnych będą w taki sposób wdrażane, że ludzie po prostu będą mieli zniżki na poszczególne rzeczy. Wczoraj właśnie widziałem, że podobała Wam się ta analiza dotycząca tej manipulacji związanej ze wzrostem rezerwy bitcoinów, a później te bitcoiny zostały wyciągnięte z giełd i po raz kolejny ta sytuacja się powtórzyła. I zwróćcie uwagę, zaraz po tym jak ta rezerwa bitcoinów odreagowała w dół, inwestorzy się uspokoili i cena bitcoina wzrosła o dobre trzy procent w ciągu zaledwie czternastu godzin. Warto zatem śledzić te przelewy bitcoinów i być na bieżąco, ale uwaga, uwaga, a co by było, gdyby bitcoiny zostałyby przelane na giełdy i by tam zostały? No właśnie, przeanalizujmy dane historyczne. Zwróćcie uwagę, wzrost rezerwy bitcoina, które zostawały, przeważnie historycznie powodowały bardzo duże spadki. Ostatni taki duży wzrost o jeden i cztery dziesiąte procent, spadki o osiem i siedem dziesiątych procent w ciągu pięciu dni. W tym samym czasie wzrosty w ciągu szesnastu godzin o zaledwie trzy procent. Poprzedni przed upadkiem F T X-u wzrost o aż trzy procent spowodował spadek aż o dwadzieścia pięć procent w ciągu dwóch dni.
Jedna manipulacja była wzrost o sześć procent, następnie odreagowanie. Cena i tak zareagowała spadkowo około sześć procent w ciągu jednego dnia i dwudziestu dwóch godzin. Poprzedni jeszcze wzrost z sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego o półtorej procenta. Cena spadła aż o trzynaście i sześć dziesiątych procent w ciągu trzech dni i osiemnastu godzin, przy czym wzrosła nieznacznie, była tylko o półtorej procenta w ciągu jednego dnia. Poprzednie takie wzrosty o jeden i trzy dziesiąte procenta spowodował spadek aż o dwanaście i pół procenta w ciągu pięciu dni i czternastu godzin, natomiast poprzedni o jeden i dwie dziesiąte procenta wzrost rezerwy spowodował spadek o dziesięć i pół procenta w ciągu dwóch dni i dwudziestu dwóch godzin. Bardzo duże spadki. Nanieśliśmy zatem te spadki, czyli change minus na tę kolumnę. Tutaj wzrost rezerwy Bitcoina R B T C nanieśliśmy również i czasy, dni, ile czasu zajęło do dojścia do tego najniższego krytycznego poziomu w przedziale około tygodnia. Również nałożyliśmy wzrosty ceny, jak wyglądały i w jakim czasie. No i change per one percent R B T C S, czyli zmiana na jeden procent wzrostu rezerwy Bitcoina. I tutaj wyliczyliśmy, jest to liczone mianowicie tak. Dzielimy zmianę procentową przez E trzy, czyli wzrost rezerwy Bitcoina, i dzielimy to przez sto. W związku z tym mamy średnią zmianę, jaka jest po wzroście rezerwy Bitcoina o jeden procent. I ta średnia zmiana, average, wychodzi nam na to, że jest minus sześć i osiem dziesiątych procenta cena spada w momencie, gdy rezerwa Bitcoina wzrasta o jeden procent. A mediana z tego wyciągnięta, czyli najczęstsze zdarzenia, sugeruje nam na minus osiem i trzy dziesiąte procenta. O tyle spada cena statystycznie po wzroście rezerwy bitcoinów o jeden procent po czasie o około trzech i trzech dziesiątych dnia. Ok, czyli teraz, jeżeli mamy wzrost rezerwy bitcoinów o jeden i trzy dziesiąte procenta, który widzicie tutaj, jeżeli taki wzrost by się utrzymał, to potencjalnie ta cena byłaby zagrożona. I jakby była zagrożona? Mianowicie następująco. Current change, czyli obecna zmiana, jeden i trzy dziesiąte procenta. W związku z tym średni spadek minus dziewięć i cztery dziesiąte procenta w ciągu trzech i ośmiu dziesiątych dni, a mediana spadku minus jedenaście i cztery dziesiąte procenta w ciągu trzech i trzech dziesiątych dni. Jeżeli byśmy to mieli nanieść na wykres Bitcoina, wyglądałoby to następująco. Jeżeli rezerwa w tym momencie by wzrosła o jeden i trzy dziesiąte procenta, cena mogłaby spaść o osiem procent.
W ciągu czterech dni. Natomiast jeżeli medianę byśmy liczyli, minus jedenaście i pół procent w ciągu trzech dni. Wyglądałoby to zatem następująco. Potencjał dojścia do poziomu około dwudziestu jeden tysięcy dolarów w przeciągu najbliższych trzech, czterech dni. Dajcie znać znowu, co wy na ten temat sądzicie, czy uważacie, że to ma sens. Mamy altcoiny, które również bardzo mocno rosną. Rosną w stosunku do dolara akurat tutaj i to ten altcoin wzrósł o sto osiemdziesiąt siedem procent. I zwróćcie uwagę, tak został mocno wypompowany po informacji o tym, że będzie mieć listing na Binance. Ten altcoin, uwaga, uwaga, wcześniej już był wypompowany dosyć mocno w stosunku do dolara i do bitcoina, natomiast po tej informacji o tym, że będzie mieć listing na Binance, jeszcze w ciągu jednego dnia sto osiemdziesiąt procent. Oczywiście cena już zdążyła wrócić do swoich poprzednich poziomów. Ale co nam mówi tak duży wzrost? Mówi nam o tym, że jeżeli ktoś wcześniej tę cenę aż tak mocno wypompował, to być może ta cena rzeczywiście będzie tu mogła podskakiwać pod te poziomy. No i teraz jest pytanie, czy warto w związku z tym tego typu altcoiny już podkupywać, czy jeszcze poczekać. Pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. No i moja opinia jest na to następująca. Ja obserwuję przede wszystkim to, na jakim poziomie dany altcoin był tradowany przez ostatni czas. I teraz wyłączę cenę tego altcoina, zostawię średnią kroczącą i zwróćcie uwagę, w większości sytuacji, kiedy Bitcoin kosztował około dwadzieścia trzy i pół tysiąca dolarów, czyli tyle ile obecnie, ten altcoin był tradowany mniej więcej na tym poziomie, sześćdziesiąt pięć procent niżej od obecnego poziomu. W związku z tym, jeżeli, jeżeli ten altcoin doszedłby do tych poziomów, a Bitcoin w tym samym czasie znacząco by nie spadł, to ja potencjalnie byłbym bardzo zainteresowany do tego, żeby zakupić spekulacyjnie, czysto spekulacyjnie takiego altcoina na potencjalne wzrosty. Dzisiaj informacje o listingu były dwie, wczoraj informacje o listingu było około cztery. W związku z tym pozostałe altcoiny dają jeszcze potencjał na bardzo fajne, bardzo sensowne wzrosty. Uwaga, uwaga, jeżeli Bitcoin w tym samym czasie będzie też rosnąć albo zachowywać przynajmniej trend boczny. Na ten moment to by było na tyle. Dołączcie koniecznie do Telegrama dzisiaj o godzinie dwudziestej, bądźcie na live streamie, analiza rynku oraz psychologia w tradingu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.